Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na drugą część przeglądu wiosennych nowości z Rossmanna. Nie planowałam tego filmu nagrywać, bo 2 tygodnie temu wrzuciłam Wam przegląd nowości Rossmann, ale kilka dni później pojawił się jeszcze większy wysyp nowości, pojawiło się mnóstwo nowych kolekcji makijażowych. Także stwierdziłam, że warto by było to z Wami obgadać, zapytać Was o zdanie, które kolekcje, które produkty, które marki najbardziej Was interesują, testy których kosmetyków chcielibyście zobaczyć na moim kanale, bo powiem Wam, że samej ciężko by mi było podjąć decyzję, tak dużo tego jest. Także dzisiaj przed nami kolejna porcja wiosennych nowości Rossmann i muszę przyznać, że zapowiada się bardzo ciekawie. Zaczniemy od moim zdaniem najbardziej ekscytującej, ale wydaje mi się, że też najbardziej popularnej wiosennej kolekcji drogeryjnej. A chodzi tutaj oczywiście o kosmetyki Brush Up by Maxineczka. Maxineczka już jakiś czas temu gdzieś tam zapowiadała, coś wspominała, ale nie było wiadomo do końca, o co chodzi, jakie będą to produkty. W ogóle z tą kolekcją jest trochę dziwna historia, bo już kilka dni temu pojawiły się na stronie Rossmanna produkty do paznokci, pojawiły się lakiery hybrydowe, topy, bazy, oliwki, było tego naprawdę sporo. Po kilku dniach to zniknęło i pojawiły się produkty do makijażu. W tym momencie produkty do makijażu również zniknęły i na stronie Rossmanna jest tylko 6 kosmetyków. Z tego co pamiętam, 3 produkty do paznokci i 3 produkty makijażowe. Maxineczka zapowiedziała film na temat tej kolekcji w sobotę. Kolekcja miała być dostępna w Rossmannie, także teoretycznie powinna się chyba pojawić po świętach. A na Instagramie pojawiły się informacje, że ta kolekcja już jest dostępna, że już pojawiła się w niektórych Rossmannach, także w sumie nie do końca wiadomo, o co chodzi i czy tak właśnie miało być, ale bardzo możliwe, że standy, że szafy z produktami pojawiły się w Rossmannie wcześniej, no i po prostu pracownicy wystawili je wcześniej na sklep. Nagrywam ten odcinek w czwartek, jutro jadę na małe zakupy świąteczne, więc myślę, że zajadę do Rossmanna i jeżeli w Rossmannie w mojej okolicy te produkty będą, to myślę, że kupię kilka kosmetyków. Ten film miał się pojawić w sobotę, ale jeżeli trafię na nowości Brush Up by Maxineczka, no to test będzie w sobotę, a ten film przerzucę na niedzielę. Ale okej, dosyć już tego biadolenia, dosyć tego wstępu. Przejdźmy sobie w końcu do konkretów i do kosmetyków, które są w tej kolekcji zawarte. Zacznijmy może od paletek. Dostępne będą dwie wersje kolorystyczne. Mamy tutaj 8 cieni, z tego co widzę chyba 4 błyszczące i 4 matowe, plus 3 produkty do twarzy, bronzer, róż i rozświetlacz. Jeśli chodzi o samą kolorystykę, to jest ona bardzo podstawowa, bardzo dzienna. Nie ma tutaj moim zdaniem żadnego szaleństwa. Mamy paletkę troszkę ciemniejszą, z ciemniejszymi produktami do twarzy i z troszeczkę cieplejszą tonacją.
Oraz paletę jaśniejszą, która wydaje się być bardziej neutralna. Co do opakowań, mamy tutaj marmurkową grafikę i mamy takie, powiedziałabym, rose goldowe, lekko różowe napisy. Na zdjęciu widać, że w palecie jest dosyć duże lusterko, dla mnie oczywiście na plus. No ale jeśli chodzi o te paletki, powiem Wam, że się zastanowię. Nie jest to może jakaś super wysoka półka cenowa, są to raczej ceny drogeryjne. Palety 8 cieni plus 3 produkty do twarzy będą kosztować 79,90, ale nie wiem, czy się zdecyduję. Na pewno będę chciała zobaczyć te paletki na żywo, będę chciała te produkty zeswatchować i dopiero wtedy podejmę decyzję, czy kupię którąś z nich, czy jednak te palety odpuszczę. Dalej mamy dwa pudry sypkie, puder pod oczy oraz satynowy puder do twarzy. I te produkty ciekawią mnie chyba najbardziej, jeśli chodzi o całą tą kolekcję. Cena pudru pod oczy 30 zł, cena pudru do twarzy 40 zł, także są to standardowe ceny drogeryjne. Co do opakowań, to wydaje się być to takie klasyczne opakowanie na przykład pudrów z Claresy czy pudrów z Hean, także tutaj nic szczególnego. No jeśli chodzi o tą grafikę, to znowu mamy marmur, znowu mamy ten delikatny róż. Kolejny kosmetyk z tej kolekcji to mgiełka i ma być to mgiełka nawilżająca z efektem glow. Z tego co pamiętam, będzie kosztowała około 30 zł, także cena ok. No i znowu mamy marmur. Dalej cztery błyszczyki, cztery różne odcienie. Powiem Wam, że trzy są do siebie dosyć mocno podobne, są to takie klasyczne nudziaki i jeden bardziej wpadający w róż. Dalej cztery konturówki wykręcane i tutaj kolorystyka jest mega podobna jak w przypadku błyszczyków, także myślę, że konturówka będzie dedykowana do konkretnego koloru błyszczyku. Trzy nudziaki, jeden róż. No myślę, że na konturówkę się skuszę, jeśli chodzi o błyszczyk nie wiem, ale konturówek używam na co dzień, także chętnie przetestuję. I na koniec trzy kolory wykręcanej kredki do oczu. Mamy odcień brązu, mamy chyba błyszczący brąz i klasyczny nudziak. Niestety nie zescreenowałam sobie z Instagrama cen tych produktów, ale z tego co pamiętam i kredki, i konturówki, i błyszczyki mają kosztować coś koło 30 zł. Do tego wszystkiego mamy naprawdę pokaźną kolekcję produktów do paznokci. Mamy bardzo dużo kolorów lakierów hybrydowych, mamy topy, bazy, oliwki, żele budujące, także jest tego sporo. Z jednej strony fajnie, że jest to kolekcja drogeryjna, produkty przystępne cenowo, no bo po prostu więcej osób będzie sobie mogło na nie pozwolić, ale z drugiej strony oglądając Maxineczkę od lat, chyba nie strzeliłabym w to, że ona wyda jakąś kolekcję kosmetyków w drogerii, kosmetyków w Rossmannie. Raczej bym celowała, że będzie to coś bardziej premium, ale oczywiście opakowanie i grafika nie są najważniejsze. Najważniejsza jest zawartość, sam produkt. Jak wspominałam wcześniej, jutro będę na te produkty polować, będę ich szukać.
I jeżeli uda mi się je kupić, to jak najszybciej nagram dla Was test. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o tej kolekcji. Czy tego się spodziewaliście, czy może jednak liczyliście na coś innego? Czy to Wam się podoba, czy to Wam się nie podoba? Jestem mega ciekawa Waszej opinii. Kolejna marka, która w tym roku mega zaskakuje nowościami, to aa Wings of Color. Powiem Wam, że jak weszłam na stronę Rossmanna, to naprawdę oczy mi się zaświeciły. Chciałabym kupić wszystko, chciałabym wszystko przetestować. Jest to tak ciekawe i tak fajnie wygląda. Po pierwsze mamy ogromną kolekcję It Girl, w skład której wchodzi mnóstwo produktów i są one bardzo ciekawe. Mamy puder ultra wygładzający Blur It i ten puder na pewno bym chciała przetestować. Ma być to drobno zmielony, sypki puder, który jest lekki jak piórko, nadaje skórze wygładzający efekt blur, redukuje widoczność porów, zapewniając nieskazitelny makijaż. Efekt soft focus, który działa niczym filtr, rozświetla i matuje skórę. Nowoczesna technologia zapewnia aż 24-godzinną kontrolę, gwarantując odporność na pot, absorbując nadprodukcję sebum i wybłyszczenia skóry. Także opis jest naprawdę interesujący. Sam produkt również wygląda mega ciekawie. Mamy tutaj sitko, co ja bardzo lubię. Mamy też dołączony puszek. Także ten kosmetyk na pewno jest na mojej wishliście. Dalej mamy mgiełkę utrwalającą makijaż Dewy It. Ma być to produkt, który nadaje skórze intensywnego blasku, idealnie łączy wszystkie warstwy makijażu i utrwala go na cały dzień. Dodatkowo mamy w składzie kwas hialuronowy, betainę, niacynamid, także ma być to kosmetyk utrwalający, rozświetlający, a przy tym nawilżający. Opakowanie przypomina do złudzenia mgiełkę z Glow Recipe. Ja co prawda jej nie testowałam, ale mnóstwo osób zachwyca się atomizerem. Podobno jest to genialna chmurka, jest to taka bardzo delikatna mgiełka. Także jeżeli to opakowanie będzie równie fajne jak w przypadku tamtej mgiełki, to może być to naprawdę hicior. Kolejne produkty to sztyfty do konturowania Design It. Mamy tutaj dwa bronzery i kolory wyglądają naprawdę ładnie. Mamy jeszcze dwa rozświetlacze, troszkę jaśniejszy i troszkę ciemniejszy. I mamy trzy róże. Kolekcja wygląda mega zachęcająco, bardzo mi się podoba zarówno pod kątem kolorów, pod kątem pomysłu, jak i grafiki. Także będę musiała się poważnie zastanowić, na co się zdecydować, co do przetestowania kupić, bo tak naprawdę chciałabym wszystko. Lecimy sobie dalej. Kolejny produkt to czarny róż w kremie. Z tego co kojarzę, taki róż miała na pewno Huda, miała chyba też marka Essence. No a teraz wypuszcza nasza polska marka, także różu również jestem ciekawa. Mamy też nawilżające balsamy do ust, które są troszeczkę podobne do balsamów z Essence, takich tintujących balsamów, które działają pod wpływem naszego pH. Dalej mamy produkty do ust 2 w jednym, czyli z jednej strony jest błyszczyk, a z drugiej strony konturówka. Myślę, że może to być spoko rozwiązanie. Kolory również są całkiem ok.
Także ta kolekcja jest naprawdę ciekawa. Mamy błyszczyki powiększające, jeden w wersji przezroczystej, drugi w wersji różowej. Widzę, że im dalej schodzę, tym więcej mamy kolorów poszczególnych kosmetyków. Na przykład produkty konturówka plus błyszczyk będą chyba dostępne aż w 4 odcieniach. Błyszczyki powiększające również. Także bardzo spoko, no bo gama kolorystyczna jest ważna. Im więcej kolorów, tym więcej osób dobierze sobie fajny odcień. Baza w sztyfcie Photoshop It, czyli baza mocno wygładzająca, która ma zapewnić perfekcyjne przygotowanie skóry pod aplikację podkładu. Również może być to ciekawe. Ja co prawda na co dzień nie sięgam po bazy, ale ten kosmetyk mnie interesuje. W kolekcji mamy jeszcze paletki piątki, dostępne są 3 wersje kolorystyczne, nudziakowa, błyszcząca oraz ciepła. Produkty do brwi, mają być to linery, dostępne są chyba w 3 odcieniach. Jeśli chodzi o tą kolekcję, to by było na tyle, ale to jeszcze nie wszystko, jeśli chodzi o nowości AA, bo mamy kilka pojedynczych produktów. Na przykład nowy podkład Healthy Wear, ma być to podkład tint rozświetlający, także może coś takiego bardzo delikatnego, lekkiego, płynnego, coś jak u Piększe z Glam Shopu albo L'Oreal True Match Nude. Ja te produkty bardzo lubię, także na pewno ten podkład przetestuję. Mamy też bazę serum pod makijaż Black Magical Drops. Jest ona ciemna, taka jakby granatowo-czarna, także wygląda bardzo ciekawie i ma być to produkt matujący. Baza serum o żelowej konsystencji perfekcyjnie stapia się z podkładem i przedłuża trwałość makijażu. Formuła kosmetyku wykorzystuje połączenie czarnej trufli z 1% Sebum Control Complex, które nawilża i wygładza skórę oraz absorbuje nadmiar sebum. Również coś bardzo, bardzo ciekawego. Właśnie zauważyłam, że mamy jeszcze jedną wersję tej bazy. Jest to baza serum pod makijaż rozświetlająca White Magical Drops. No i jeśli chodzi o opis, również ma być to baza o żelowej konsystencji. Formuła kosmetyku wykorzystuje połączenie białej trufli z 1% Hydro Glow Complex, które nawilżają, wygładzają i rozświetlają skórę. I na koniec mamy jeszcze paletki czwórki. Są to palety No Limit, wersja Gold, wersja Pink oraz wersja Brown, która niesamowicie mi się podoba. Lecimy sobie z kolejną marką i tutaj Was zaskoczę, bo są to kosmetyki do makijażu od FaceBoom. Do tej pory była to marka typowo pielęgnacyjna, kojarzyła mi się głównie z pielęgnacją twarzy i pielęgnacją włosów. No a tutaj mamy kolekcję makijażową i jest ona naprawdę całkiem spora. Mamy paletkę do konturowania Jest ona dostępna w dwóch wersjach kolorystycznych i w takiej palecie mamy standardowo bronzer, róż i rozświetlacz. Są też paletki do makijażu oczu, paletki z 6 cieniami. Wersja Nude Mood, czyli taka typowo brązowa, oraz wersja Pink Power Girl, jest ona typowo różowa. Dodatkowo mamy jeszcze cienie do powiek w sztyfcie, mamy błyszczyki. Błyszczyki są dostępne w 4 odcieniach. Eyeliner w pisaku, tusz do rzęs, mamy żel do brwi i jest to wersja transparentna, baza pod eyeliner, czegoś takiego nie widziałam. Mamy też korektor i jest on dostępny w 3 odcieniach. I do tego mamy jeszcze pudry, puder pod oczy wygładzający, puder różowy blurujący i to może być coś naprawdę ciekawego i puder rozświetlający. Także FaceBoom zaskoczyło nas bardzo ciekawą kolekcją. Jestem mega ciekawa, ile te produkty będą kosztować, jakie będą ceny. Jeżeli będą w miarę ok, to myślę, że na coś się skuszę i sobie tą kolekcję przetestujemy. Marka Stars from the Stars również nie zwalnia tempa i wypuszcza kolejne nowości. Mamy kilka pojedynczych produktów, plus mamy kolekcję z Wedlem. Jestem naprawdę mega ciekawa, jak te kosmetyki będą pachniały, czy będzie to zapach czekolady, czy będą one inspirowane zapachami Wedla. W kolekcji mamy puder rozświetlający w dwóch odcieniach. Mamy balsam do ust oraz peeling do ust. Dalej baza pod makijaż rozświetlająca i ma być to inspiracja ptasim mleczkiem. Błyszczyki do ust o zapachu czekolady Snack Fizzy Cola. No może być to naprawdę coś mega ciekawego. I mamy jeszcze pomadki i one mają być inspirowane zapachem Snack Bubble Gum, czyli mają pachnieć jak czekoladowa guma balonowa. Jestem naprawdę ciekawa. Czekam, aż te produkty pojawią się w Rossmannie i na pewno na coś się zdecyduję. Jeśli chodzi o Stars, to mamy jeszcze kilka pojedynczych produktów, m.in. nowy krem BB. Opakowanie wygląda identycznie jak w przypadku podkładu, tylko mamy kolor żółty i ma być to kryjący krem BB. Także ciekawa jestem, jaka będzie jego formuła. Ma on wyrównywać koloryt i pielęgnować delikatną skórę twarzy. Oparty na mineralnej formule z niacynamidem i SPF 50, chroni skórę przed szkodliwym działaniem promieniowania UV. Może być to naprawdę całkiem spoko produkt. Stars wypuściło również dwa nowe tusze do rzęs oraz dwa pojedyncze cienie do powiek. I co ciekawe, te cienie mogą być inspiracją cieni z Bobbi Brown. Jeden nazywa się Moonglow, a drugi nazywa się Moonlight.
Z pojedynczych nowości makijażowych mamy na przykład nowy korektor od Bourjois z serii Healthy Mix. Ma być to korektor serum. Ja z tej serii testowałam podkład serum i niestety on mi się w ogóle nie sprawdził, bardzo mocno oksydował. Także nie wiem, czy się na ten korektor skuszę. Chyba bym się bała, że również będzie ciemniał. Nowy korektor od Max Factora, jest to seria Miracle Pure. Bardzo podobna historia jak w przypadku podkładu Bourjois. Podkład z Max Factora Miracle Pure w ogóle mi się nie sprawdził, także najprawdopodobniej korektora nie kupię. Jeśli chodzi o nowości, to mamy jeszcze Rimmel The Multitasker. Ma być to połączenie podkładu, bazy, rozświetlacza, ma być to ogólnie wszystko w jednym, czyli coś, co wydaje mi się, że jest teraz bardzo popularne. Wiele marek coś takiego wypuszcza, ale nie do końca wiem, czy to jest dobra droga, czy jest to na pewno fajne, no bo są to produkty zazwyczaj mało kryjące, a mocno rozświetlające i nie wszystkim to po prostu pasuje. Jest też jedna nowość od Eveline, o której wcześniej na kanale nie wspominałam i ma być to puder prasowany z SPF 30 z serii Wonder Match. Ma on być matujący, zawiera delikatny ochronny SPF 30, matuje, nie obciąża skóry, ujednolica koloryt i chroni przed negatywnymi wpływami czynników zewnętrznych. Posiada średnie do mocnego krycie. Myślę, że odpuszczę, bo ja matujących pudrów nie używam, ale daję znać, że coś takiego się pojawiło. I mamy jeszcze rozszerzenie serii Bielenda Color Drops. Pojawiły się dwa nowe kolory róży. Ma być to niby baza upiększająca do twarzy 3 w jednym, płynny róż, cień do powiek, pomadka, ale powiem Wam, że testowałam ten produkt i dla mnie jest to typowy róż. On się w ogóle nie sprawdza w formie pomadki, w formie cienia tym bardziej. Także są to moim zdaniem klasyczne płynne róże, no ale może jeżeli na opakowaniu jest napisane 3 w jednym, to jest to bardziej chodliwy produkt. I mamy jeszcze nowe kremy BB od marki Mia. Jest to witaminowy krem BB My BB Balm. To może być ciekawe. Mamy tutaj SPF 30 i sporo składników pielęgnacyjnych, między innymi witamina C i peptydy. Kosztuje on w cenie regularnej 5 dyszek, także nie jest to może super drogo, ale nie jest też super tanio. Myślę, że poczekam na promocję i wtedy go kupię. No i z makijażu to by chyba było na tyle, także przejdziemy sobie jeszcze na chwilkę do pielęgnacji. Zaczniemy sobie może od nowości Isana i od kuracji koloryzującej. Jest ona dostępna w trzech odcieniach. Ma być to koloryzująca odżywka do włosów, która pogłębia kolor, zawiera wzmacniacz koloru o długotrwałym działaniu. Pielęgnacyjna formuła reaktywuje kolor i nadaje włosom olśniewający połysk i zdrowy wygląd. Mamy wersję Icy Blonde, mamy Deep Black, Oraz mamy Warm Brown. Zdecydowanie chciałabym ten kosmetyk przetestować. Jeżeli uda mi się go kupić, to będę celowała w odcień Icy Blonde, czyli w chłodne tony. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, jaka będzie różnica i czy będzie to fajny produkt. Z Isany mamy jeszcze serię Plex, która zanim się pojawiła, to już stała się popularna. Myślę, że wiele osób liczy po cichu na to, że będą to kosmetyki na wzór Olaplexu, że będą działały podobnie jak Olaplex. No kosztują one po 15 zł za 250 ml. Mamy szampon i odżywkę. Także no nie do końca liczyłabym na to, że będzie to produkt, który zadziała w 100% jak Olaplex, ale może być to niegłupie. Ostatnio widziałam te kosmetyki w Rossmannie i zastanawiałam się, czy przetestować, ale doszłam do wniosku, że mam tyle produktów do włosów, że na razie odpuszczę. Jeżeli testowaliście, to dajcie znać w komentarzach, jak te produkty Wam się sprawdziły. Z ciekawszych nowości pielęgnacyjnych mamy jeszcze nową serię od Tołpy Ideal Age. W skład tej serii wchodzą 3 produkty typu serum, wypełniające, odnawiające i rozświetlające. Mamy też krem pod oczy, 2 kremy do twarzy i mamy SPF 50+ PA++++. Na pewno będę chciała przetestować. Nie wiem, czy kupię od razu, bo kosztuje on 60 zł i jak na drogerii jest to dosyć sporo. Ale mam nadzieję, że niedługo pojawi się na promce. Będzie kosztował pewnie coś koło 4 dyszek. Wtedy go na pewno kupię i przetestuję. Jeśli chodzi o drugą część przeglądu wiosennych nowości Rossmann, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co o tych nowościach sądzicie, co Was najbardziej zainteresowało. Nie ukrywam, że najbardziej ciekawi mnie Wasza opinia na temat produktów Brush Up by Maxineczka, także dajcie znać, co sądzicie, czy Wam się to podoba, jak się na to zapatrujecie. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!